Zbliża się pierwszego maja, święto wszystkich pracowników. Jak co roku O P Z Z przypomina rządzącym o prawie do godnej pracy i płacy. Tegoroczne święto jest wyjątkowe. Od czternastu miesięcy żyjemy w pandemii. Każda rodzina została dotknięta tym nieszczęściem. Nie ma powodu do zadowolenia i świętowania. W przededniu naszego święta skierowaliśmy pismo do premiera, żądając odpowiedzi, kiedy i jaką pomoc otrzymają polscy pracownicy. Wzrastają koszty utrzymania, żyje się coraz gorzej, zwiększa się liczba biednych pracujących. Oczekujemy zdecydowanie większej pomocy dla pracowników. Wyrazem naszych żądań jest zrealizowany przez nas spot. Zapamiętajcie hasła, które się tam pojawiają. Chcemy pracy, chcemy płacy, chcemy żyć. To odzwierciedlenie rzeczywistości, w której żyjemy. Zabiegajmy o realizację tych haseł. Odsyłam do naszej strony Facebooka. Tam znajdziecie więcej informacji. W tych ciężkich czasach życzę dużo zdrowia. Razem możemy więcej.